To dla mnie jest jeden z ważniejszych momentów mojego życia, tak chyba mogę powiedzieć.
Przywracając imiona i nazwiska, przywracamy tych ludzi.
Na cmentarzu leśnym Wilmersdorf w Güterfelde, położonym między Berlinem a Poczdamem, w dwóch miejscach znajdują się groby wojenne ofiar z Polski. Jednym z tych miejsc jest część cmentarza, na której teraz jestem i gdzie spoczywają głównie ofiary sowieckie. Badania przeprowadzone w ostatnich latach potwierdziły jednak, że spoczywa tu także 120 polskich obywateli, robotników i robotnic przymusowych i ich dzieci, którzy w latach 1942-1945 zmarli w tak zwanym szpitalu dla cudzoziemców w Mahlow, niedaleko stąd. Niemcy utworzyli ten szpital specjalnie dla robotników z Europy Wschodniej. Izolowano ich od niemieckich i zachodnioeuropejskich chorych i leczono tak, by jak najszybciej przywrócić ich do pracy. W trakcie 3 lat w szpitalu tym zmarło około 1500 osób. Jedną z ofiar była 21-letnia Czesława Woźniak.
Ta Czesia w naszym domu, ona była ciągle żywa. Ona była ciągle wspominana. Mój tata, który no ponad 2 lata temu odchodził z tego świata, to jeszcze na łożu śmierci wspominał i żałował, że nigdy nie udało się odnaleźć miejsca pochówku jej. Odnalazłem ją rok po jego śmierci.
Druga kwatera to mogiła zbiorowa ofiar niemieckich nazistowskich obozów koncentracyjnych, głównie Sachsenhausen. Oprócz ponad 400 Polaków spoczywa tu także kilkuset obywateli innych krajów, wśród nich wielu Żydów.
Ich wszystkich upamiętniamy na 12 tablicach, na których mamy blisko 1100 nazwisk ofiar.
Upamiętnienie i renowacja grobów ofiar to inicjatywa Fundacji Polsko-Niemieckie Pojednanie w Warszawie, Ambasady RP w Berlinie, Senatu Berlina oraz Miejsca Pamięci i Muzeum Sachsenhausen.